Ole, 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 ole.
Ole, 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 ole. No i kochani, dzisiaj witamy Was serdecznie w restauracji pod Czaplą w nastroju brazylijskim. Ja się nazywam Ewa Blaut, jestem właścicielką restauracji, a to kucharz prosto z Brazylii, który u nas gotuje i nazywa się Roberto Caparossa. Piękne nazwisko, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Taki ładny chłopak.
Ja, a.
Mówi po polsku. Przekonacie się, mówi po śląsku. Sami się przekonacie, jak to będzie. Od czego, Roberto, zaczynamy?
A zaczynamy dzisiaj za wieprzowy, kotlet wieprzowy.
Czyli steki wieprzowe, będę go tłumaczyć.
Jest, jest kotlet wieprzowy z koszem, bo jest w Brazylii, jest, jak i tutaj w Polsce, jest bardzo popularny, bo mamy, mamy wieprzowina dużo, farmę wieprzowina dużo.
Wieprzowinę, tak?
I ja wiem, to tutaj to samo jest bardzo, bardzo dużo wieprzowina, na sklepu jest e, nie za drogie, jak jest?
Tak, nie za drogie, rozumiemy?
Nie, nie za drogie i, i te, te, dlatego ja będziemy zrobić to. No.
Dzisiaj Roberto przygotował dla Państwa e, dania z kotletów schabowych, z kurczaka i będzie deser później i, i będzie drink.
Tak jest. Będzie deser, będzie i będzie drinki brazylijskie, nie? Caipirinha.
Bistecca de porco con abacaxi.
Abac abacaxi.
Abacaxi.
Tak.
O, czyli kotleciki schabowe z ananasem. Dla Państwa dzisiaj będzie robił Roberto. Zaczynamy od marynaty.
Od marynaty. Najpierw soki do jeden pomarańczy, nie?
Czyli wyciskamy sok z jednej pomarańczy, a z dru- drugą pomarańczę pokrojone mamy na kawałki.
Druga pokrojony, tak?
Myśmy sobie już wcześniej przygotowali, ale pokażemy Państwu, jak łączyć te składniki.
Te sok jeden pomarańcze, a miska. A jedna pomarańcza pokrojona bez, bez skóry.
Tak jest.
A dwie, dwie łyżeczki e, miód, miód.
Dwie łyżeczki miodu. Tak.
Mam trochę więcej.
Potem potłuczone mamy yy, gałka muszkatołowa.
Gałka głowa. Tylko a, szczypta nie, nie, nie za dużo.
Tak. Szczypta. Hmm.
Słodka papryka.
Tak, dodajemy czerwonej słodkiej papryki.
No.
Sól i pieprz według uznania, według Państwa podniebienia.
No i goździki.
I goździki. Goździki teraz tak, możesz tylko z rękami tak zrobić.
Tak.
Nie trzeba...
I goździków na tą porcję dwie sztuki, żeby nie przedobrzyć smaku. Prawda, Roberto?
Prawda, prawda. I teraz szklanka of e,
Oliwy z oliwek.
oliwka z oliwką.
Tak.
To mieszać trochę.
I w zasadzie mamy gotową, proszę Państwa, marynatę, prawda?
Marynata gotowa już.
Tak jest.
No naj, najlepiej jaki zostaje ten e, e, kotlecik schabowy e, około godziny na marynatę przy e, smażyć, nie?
Tak. Czyli nasze pokrojone kotleciki z kością wkładamy do tej marynaty, no i musimy to odłożyć przynajmniej na godzinę.
No tak jest. Na godzinę, no. No i tu folię do tego i, i lodówce, nie?
I do lodówki na godzinkę wkładamy nasze kotlety.
Do lodówki. No.
Teraz robimy dressing, czyli taki sos tropikalny do naszych,
Teraz robimy nasze kotleciki.
do naszych kotleciki.
No to ananas to jest jedna trzecia za, no.
Tu jest gdzieś jedna trzecia świeżego ananasa pokrojonego.
Chili, to chili jest jaki wiesz, jaki lubisz e, ten ostry, to daj więcej, jaki to nie.
Ostre. Jeśli ktoś lubi pikantne, ostre, no to tej papryczki chili daje więcej.
No.
Jeśli nie, to mniej, a my y, powiedzmy sobie, że zrobimy tak mm, dosyć pikantne, czyli cała papryczka wchodzi, będzie, będzie się działo.
Taki brazylijski, no. Taki, takie to będzie się działo.
Roberto, teraz jest u nas zima, ale co w Brazylii się dzieje teraz?
Brazylia teraz jest e, około trzydzieści pięć stopni. Nie?
Ojoj, trzydzieści pięć stopni, wyobrażacie sobie Państwo? A u nas dzisiaj minus jeden.
Tak, ja.
Hmm.
No ja myślę, że ja idę do Brazylii. Szybko to <laughs> przyjdzie zimno przyjdzie.
Mm.
No.
A jak ty znosisz w Polsce, nieprzyzwyczajony do, do zim, jak ty znosisz w Polsce zimy?
Dla mnie, jak to jest, jest bardzo ciężko, nie?
Mhm.
Na przykład e, ja, ja potrzebuję takie dwie, dwie,
Dw- dwie kurtki.
dwie kurtki i wszystko. To jest e, naprawdę ciężko. Ale...
Ale się już przyzwyczaiłeś.
No i teraz pokroimy ten kolendrę, nie?
Roberto, a co cię tutaj do tej Polski przyciągnęło?
Tak?
Wiem, że miłość twojego życia, to prawda?
Prawda, prawda. I to miłość nie ma, nie ma granicy, nie? Jak się mówi.
Brazylijczyk przyjechał do Chorzowa, kochani.
No.
Za chorzowianką piękną przyjechał i opuścił swój gorący kraj.
Tak, tak jest. No.
I dlatego teraz dwie kurtki nosisz, ale serce gorące.
No, zawsze gorąco zawsze, zawsze. No. I no, kolendra, chili, ananas, cebula czerwona, to i jedna cebula czerwona, średnia, no, pokrojona.
Cebulka jedna pokrojona, tak. Popatrz, Roberto, o jakich fajnych rzeczach mówimy. Między, między kolendrą a cebulą mówimy o miłości twojego życia, no.
No. <laughs> I, i skórkę, a jednej cytryny. I skórkę.
Skórkę po, e, potartą cytryny dorzucamy, tak?
Tak. Tak, ja dam na wodę, bo
I proszę Państwa, robi nam się miks smakowy. I dosypujemy, proszę Państwa, teraz sól.
sól.
Jak to się wszystko pięknie, ładnie komponuje, co?
I, i dobrze mieszać.
I tutaj już, proszę Państwa, jesteśmy przy finale naszej sałatki, naszego dressingu do tych właśnie kotlecików, które za chwilę będziemy smażyć. Nasze kotleciki wieprzowe już mamy gotowe, a teraz e, Roberto przygotował.
No. Peito de frango com uvas.
I jeszcze raz.
Peito de frango com uvas.
Peito con frago con uvas.
Não, peito de frango com uvas.
Wow! Czyli, proszę Państwa, po polsku znaczy się dokładnie, będzie to pierś smażona lub grillowana według uznania z kurczaka z winogronach. Tak, Panie Roberto?
Tak jest. Najpierw tylko przypra e, przyprawimy.
Tak, przyprawiamy solą.
Przyprawimy ten solą
Są to, jak Państwo widzicie, cztery piersi z kurczaka.
taki około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu gram. Do miski.
Tak, i do miski.
I do miski. Przed godziną e, smażyć, nie?
Godzinę e, odstawimy sobie, żeby przeszło solą pieprzą, pieprzem, a potem będziemy po godzinie smażyć.
No too much, no bo... No. No.
Można to zrobić i po pół godziny. No, jak się komuś spieszy.
No pół godziny, no. Jak não spieszy, to, to tak, pół godziny. Ale nie mniej pół godziny.
Słuchajcie, my tu podajemy Państwu, znaleźliśmy takie dania, żebyście mogli szybko zrobić w kuchni.
Mhm.
W związku z tym skracamy sobie, pół godziny stoi.
Tak, i,
Konkrety już mamy.
i już mamy da,
Mamy kotleciki yy, wieprzowe, mamy zrobione yy, z kurczaka, piersi z kurczaka mamy.
z kurczakiem.
No i teraz słuchajcie, coś na słodko trzeba, prawda?
No, no.
Czyli zrobimy teraz deser, taki krem, który się nazywa Leite de moça.
Leite de moça.
Wiecie, co to znaczy? Dosłownie powiemy.
No, nie, nie powiemy.
Powiemy.
To powiemy.
Powiemy. To jest, słuchajcie, mleko takiej młodej, pięknej kobiety. Do tego deseru potrzebujemy mleko e, kondensowane, mleko zwykłe, e, jajka i, i troszkę soli i cukier do karmelu.
Całe i trochę sól. Mhm. Tak, tak jest. A e, mleko powinno, nie, nie, rude nie jest dobrze do tego. Powinno być taki trzy na trzy procent z mleko.
Czyli chudego mleka nie używamy, bo to ma być deser tłuściutki, w związku z tym trzy przecinek sześć procent będzie odpowiednie.
No. No. Trzy jajka całe.
Roberto, powiedz mi tak, jak ja byłam w Brazylii, to jadłam takie bardzo wasze danie znane, to było churrasco.
Tak? Churrasco, no.
Churrasco to, jak ja dobrze pamiętam, to były to różnego rodzaju mięsa smażone, pieczone w olbrzymim piecu, otwartym takim, na szpadach.
Tak, tak.
Czyli nabijali na przykład na te szpady kurczaki, nabijali e, jagnięcinę, wołowinę, e, żeberka i to się w takim olbrzymim piecu na tych szpadach piekło i obracało się.
Mhm. Wowa, no, żeberka, e, ryby, no. Mhm. Tak, tak.
Ten piec był e, otwarty, ale był, pod, był opalany węglem drzewnym i to mięso się kręciło jak szaszłyk.
Otwarte takie, nie? Mhm. Węgiel. Mhm. Żew, żewne, no.
I potem była piękna scena, bo ci kelnerzy w restauracji wyciągali te szpady i do, podchodzili do każdego z gości i kroili na plasterki z tej szpady, kroili mięs różnych rodzajów po plasterku, tak?
Tak jest. Tak. Tak. Tutaj, nie? Jak chcesz, no. Mhm. Tak jest.
Czyli churrasco to jest takie wasze danie narodowe, jak dla nas na Śląsku rolada?
Tak. Tak jest, tak jest. Jak rolada, tradycyjnie taki na niedzielę na przykład, bo rolada niedzielę, nie?
Na przykład.
No, na przykład u churrasco też bardziej tradycyjnie na niedzielę to cała familia, nie?
Siada do stołu i jadą i jedzą churrasco.
Siada do stołu i jada churrasco, no.
Ale jest jeszcze jedno danie, które pamiętam, ale zapomniałam. Na pewno coś z frijoles jest taki a la bigos znowu.
A, feijoada.
Feijoada, tak.
Tak.
Czyli czerwona e, baza jest czerwonej e, fasoli i do środka się wkłada jak do nas za, do bigosu mięsa i e, boczek i tak dalej.
Fasoli. Mhm. I kiełbasy i różne, i, i różne rzeczy.
Czyli feijoada to taki nasz bigos.
Tak jest, tak jest. Taki, e, no, mleczko, to samo ilość, e,
Dodamy mleczko może do tego? Czyli puszka mleka kondensowanego i taka sama ilość mleka, tego trzy przecinek sześć procent czy trzy przecinek dwa procent, to jest gdzieś około trzysta trzydzieści mililitrów jednego i drugiego.
tak. Mhm.
Muszą być równe proporcje.
Tak jest.
I do tego Roberto już włożył wcześniej trzy jajka i to wszystko jest w tej chwili dobrze ze sobą połączone. No i teraz jeszcze chyba sól, szczypta soli.
To jest sól, no.
No i w zasadzie tak.
I nie było za słodko i, i, i to wszystko.
I w zasadzie mamy gotowe.
Tak, tylko karamel zrobić do, do jak sos, nie?
Karamel, czyli będziemy, zaraz Państwu pokażemy, jak zrobić karamel z cukru.
Mhm. I to wszystko na razie.
No teraz grillujemy te kotleci, kotlecik wieprzowy. Jest bardzo ważne, że e, grillu będzie bardzo gorący. I jaki Państwo nie, e, nie będzie mieli grill, grill, patelnia grill e, w domu, może zrobić z patelnia, to nie ma problemu. O teraz ten steak będzie gotować e, około, smażyć około pięć minut z każdej strony. pięć sześć minut. I to wszystko. Na samym końcu dajemy sól i pieprz. Będziemy smażyć ten kurczak. Chwilę. Najpierw masło, gorące patelnię. Rozpuścić trochę ten masło. Fileciki z kurczak. sto mililitrów wino, białego wino. Dobrze wymieszać. To ten smak z kurczaka i masło i estragon. sto mililitrów białego wino. Dwie łyżeczka, może być dżem, może być truskawkowy, truskawkowy <laughs> czy malinowy. Albo, albo lub malinowy. Wymieszać dobrze. Ten dżem. I gotować ten wino około dwie trzy minuty, nie za długo. Tego e, śmietana, kremówki trzysta mililitrów. To jest e, porcja na cztery, e, ilość na cztery porcje. Gotować to około pięć minut. Kurczaki teraz no, wykładam ten kurczak w patelnię. Wszystko jest smak od winogrona, estragon, przyjdzie do kurczaka, nie? Około pięć sześć minut każdej strony i dajemy e, sól i pieprz na samym końcu, to gdy mięso nie było twarde. Teraz robimy e, deser brazylijski, to jest mleko kondensowane. E, my pokazujemy jaki. Teraz robimy karamel. To jest sto pięćdziesiąt gramów cukier, zwykły biały cukier. I natomiast to gaz średni rozpuścić i pójść szklanką gorącą wodę i mieszać szybko.
Posmarować najpierw ten e, miskę z masło i nalej karamel do tego. No. Teraz w kąpieli wodnej na, na blacha. Tylko że nie było. I to idzie na piecu, na samo pieczenie sto czterdzieści minut, sto czterdzieści stopni na pół godziny.
Proszę Państwa, dobiegliśmy już do końca naszego spotkania z kuchnią brazylijską. Ugotowaliśmy mięsko, zrobiliśmy deser, no i trzeba zakończyć to najbardziej popularnym drinkiem, jaki jest w Brazylii, czyli, czyli caipirinhą.
Caipirinha.
A ja potem, jak Roberto go sporządzi, spróbuję i powiem Państwu, czy warto go zrobić w domu. Zapraszam.
Olá. No, będzie zrobimy caipirinha teraz. Potrzebuję jeden limonkę, około pięć sześć e, lody, kostek lodów, ten dzięki, pani Ewa.
Kostek lodu.
E, pół szklanka cachaça albo rum, e, rum albo wódka, jaki, jaki jest więcej ręcznie. No.
Jeśli ktoś lubi mocniejszy drink, to wtedy wódkę, ale generalnie rzecz biorąc caipirinha to jest zrobiona z rumu.
No. No. Jest tradycyjnie taki.
Tak jest.
No, najpierw proszę limonkę. Bo jest bardzo ważne ten wyciągnie to białe od limonki, bo nie ma bardzo dobre smaku. No i ten limonka pokrojony na ósemkę, nie? Na ósemkę.
Tak, na takie ósemeczki.
Ósemeczki, no tak jest. I do tego dwie łyżka biały cukier, może być i brązowy albo cukier trzcinowy, nie?
Cukier trzcinowy.
Mhm. To delikatnie
Zagniatamy.
zagniatamy to.
Wyciskamy soczek z limonki.
Nie. Nie, nie za, tak, nie za mocno, tak delikatnie.
Nie za mocno.
Jest bardzo prosto rękę i smacznie.
Wrzucamy kostki lodu.
Wrzucam kostkę, a około sześć i pół szklanka od tego rumu. No to będzie mocno. I wymieszać delikatnie potem. Robię ten sok z limonka, cukier i, i, i rum brazylijski, czyli cachaça. I już gotowy, bardzo prosto i, i smacznie. No, pani Ewa, saúde!
No i proszę Państwa, dobiegliśmy do końca, jak pyszne, jakie pachnące, musicie uwierzyć na słowa, ale jak Państwo sami to zrobicie, to przekonacie się, że to rzeczywiście jest doskonałe. Roberto, próbujemy. Nasz Ronaldinho zaproponował nam te kotleciki z ziemniaczkami pieczonymi w piecu. To myślę, że to jest dobre zestawienie. Natomiast widzę, Roberto, że u, u Ciebie w tym kurczaczku jest ryż.
No. Ryż.
I to jest też świetne zestawienie, bo jest taki przyjemny sosik.
Sos.
Mmm, jakie pyszne. Słuchajcie, gorące, gorąca Brazylia, gorące klimaty, ostre, pikantne i pomieszane ze słodkim ananasem. Słuchajcie, coś wspaniałego pod podniebieniem. Na podniebieniu znakomite. Polecam, żebyście Państwo to spróbowali sami. A powiedz mi taką rzecz, Roberto.
Mhm.
Czy przy tych ostrych przyprawach, przy tych wszystkich takich komponentach ciekawych, to mam wrażenie, że Brazylijczycy właśnie od tego chili, od tych takich mieszanek są tacy właśnie ponętni, tacy seksowni?
Ja. Co, co tego dość? <laughs>
Jak co ja godą? No, no mówiłam, że słuchajcie, że Ślązok, nie?
Taki, no, ja myślę, to jest jak temperamento latino, latinoamericano, né? Taki é, no.
Latinoameryka. Ale wiesz co, byłam w wielu krajach Ameryki e, Południowej i powiem Ci, że tak seksownych ludzi, tak e, emanujących urodą i piękną, i piękną umiejętnością poruszania się nie widziałam nigdzie oprócz Brazylii.
Mhm. Co tego dość?
Powiem Ci, że e, jest na co popatrzeć, co?
No, no, takie trochę specjalnego, nie? No, no.
A czy to prawda, słuchaj, że w Brazylii jest najwięcej klinik e, chirurgii plastycznej? Ja słyszałam, że mamy wyposażają na osiemnastkę swoich dziewczyn je w różne tam dodatkowe kobiece atrybuty.
Mhm. Nie, takie coś, no.
Prawda to czy nieprawda?
Jest prawda, ale bardziej, bardziej ten e, kobiety, który jest, wiesz, nie ma, nie ma ten, nie ma tego, nie? I, <laughs> i tak zrobisz, nie?
Musi sobie uzupełnić.
Zrobisz, nie? Po prostu, bo
A i dlatego one są wszystkie takie perfekcyjne.
ale, no, nie.
Teraz to już wiem. Hmm. No Brazylia w buzi, no. Słuchajcie, doskonałe. Słuchajcie, myśmy już wszystko popróbowali, wyszło naprawdę świetnie. Polecamy Wam serdecznie wszystko to, co przygotowaliśmy dla Państwa. Jeszcze raz, Roberto Caparossa, przepiękny Brazylijczyk, nasz Ronaldinho, który dla Państwa dzisiaj gotował. Ja opowiedziałam Państwu troszkę o Brazylii. Wybierzcie się tam i poznajcie smaki, albo przynajmniej gotujcie razem z nami. Zapraszamy serdecznie do gotowania brazylijskiej kuchni.
Bon appetito.
Buon appetito!
Ciao. <laughs> Ciao.